Hejka misiaki, witam Was w kolejnym odcinku. Na ekranie macie zwycięzcę z poprzedniego konkursu, który wygrał Dripka. Jeśli chcecie więcej konkursów, to koniecznie subskrybujcie mój kanał. Także zostawiamy również łapkę w górę i miłego oglądania. A tytułem dzisiejszego filmu to trik na darmowe unikaty. O tym glitchu dowiedziałam się w filmiku pewnej osoby, do której będziecie mieć link w opisie. Jak widzicie, jestem na nowym koncie i gdzieś w filmiku będziecie mieli schowane do niego hasło. Najlepsze uni, z tego co wiem, ma Juna13, więc wejdziemy sobie na jej profil i to sprawdzimy. Jak widzicie, Junka ma tutaj sporo cennych unikatów, praktycznie chyba z tego co widzę z każdego pakietu, więc będziemy mieli tutaj dużo do wyboru. I do tego filmiku będą nam potrzebne jedynie dwa konta, więc jak widzicie, ja dodatkowo sobie weszłam na moje główne konto. Więc teraz wracamy na konto, na którym chcemy mieć uni i robimy o sobie looka takiego, jakiego my chcemy na sobie mieć. I w tym momencie wracacie na drugie konto i wyświetli Wam się, że wasza przyjaciółka <laughs> zrobiła nowy look i klikacie w niego. I teraz, kiedy już w niego klikniecie, no to po prostu go polubiacie. I znów wracacie na swoje konto, na którym stworzyliście looka i przychodzi nam, że Clarisie podoba się twój look. I wchodzimy w to. Ok. I teraz dajemy stwórz nowy look. Czekamy, aż wyświetli nam się postać. Dajemy Xa. I teraz uwaga, klikamy ubierz.
I mamy nowy właśnie look z naszymi unikatami. Okej, wow. Więc jak widzicie, to naprawdę działa. Sama go teraz przetestowałam. Wcześniej szczerze Wam powiem, że też je testowałam i też mi wychodziły, ale chciałam Wam to teraz pokazać na filmiku. I tak, możemy sobie zrobić tego looka, żeby sobie go zapisać. Niestety po wylogowaniu ten look Wam niestety znika, także macie go jakby jednorazowo, ale wielkim plusem jest to, że inni po prostu widzą, że Wy macie taki look i nawet możecie chodzić po różnych jakichkolwiek czatach i inni gracze również widzą wasz look, więc to jest naprawdę mega. I zobaczcie, teraz faktycznie tutaj macie dowód, że inni widzą ten wasz look. Także myślę, że jest to naprawdę fajny glitch, który fajnie się sprawdza. No jedynymi minusami są właśnie te rzeczy, że po prostu ten look nam znika po wylogowaniu się. No i działa on jakby jednorazowo, ale myślę, że naprawdę jest to glitch godny polecenia i naprawdę warto sobie takie coś przetestować. Także ja się już z Wami żegnam. Jeśli chcecie więcej takich trików do przetestowania, to koniecznie znów zostawcie dużo, dużo, dużo łapeczek w górę oraz komentarzy, a ja Wam postaram się taki kolejny glitch nagrać. Do zobaczenia i cześć!